Jeśli zdecydują się Państwo zmienić lub oddać swój samochód, to jest kilka kwestii, o których należy wiedzieć. Dobre pytanie. Prosimy dostarczyć wszystkie ważne dokumenty pojazdu oraz oba zestawy kluczyków. Państwa samochód powinien być czysty zarówno na zewnątrz, jak i w środku. Dziękujemy. Termin oddania pojazdu zostanie wyznaczony przez dealera. Do Państwa należy jedynie przyjazd w uzgodnione miejsce. Nic się nie stanie. Państwa samochód jest ubezpieczony. Można to zgłosić swojej firmie ubezpieczeniowej i naprawić szkody przed zwrotem. Poza tym, nie wszystkie szkody są poważne. Niektóre to zwykłe ślady użytkowania. Małe wgniecenia i zarysowania nie stanowią większego problemu. Najczęściej występujące miejsca, w których dochodzi do uszkodzeń, to lakier, karoseria, felgi, opony i szyby. Te mogą być widoczne gołym okiem i wpłynąć na wygląd pojazdu. W razie wątpliwości prosimy o kontakt ze swoim dealerem w celu oceny Państwa pojazdu. Możliwe, że nie jest w żaden sposób uszkodzony. A jeśli tak, to dealer B M W poinformuje Państwa o kolejnych krokach, na przykład konieczności bądź nie zgłoszenia uszkodzeń firmie ubezpieczeniowej. Jesteśmy tu po to, aby Państwa doświadczenie związane ze zwrotem samochodu było wygodniejsze i jak najlepsze. Najczęściej koszty te związane są ze szkodami takimi jak wgniecenia karoserii i zarysowania felg. Proponujemy sprawdzić to przed zwrotem pojazdu. Więcej informacji znajdą Państwo na naszej stronie internetowej w katalogu ponadnormatywnego zużycia lub u każdego dealera B M W. Oprócz tego mogą dojść dodatkowe koszty związane z przekroczeniem przebiegu. Prosimy o sprawdzenie swojej umowy lub o kontakt z dealerem. Jeśli zajdzie taka konieczność, zajmiemy się tym tak, żeby mogli Państwo skoncentrować się na czerpaniu radości z jazdy.